Twój oddech kryje klucz do odblokowania wszystkiego, czego pragniesz. Przyciągnij miłość za pomocą swojego oddechu. Przez następne trzy dni wdychaj miłość i pewność siebie, a z wydechem wydychaj wątpliwości. Wdech na cztery sekundy, zatrzymaj na cztery i wydech na cztery. Ciągle w myślach powtarzając te magiczne słowa. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Gdy twój oddech zwalnia, twoja energia się zmienia. Pojawiają się znaki i zaczynasz manifestować miłość do swojego życia. Wypróbuj przez kolejne trzy dni i zobacz, że działa jak magia. Zacznijmy. Wdychasz miłość i pewność siebie na cztery, trzy, dwa, jeden. Zatrzymaj oddech na cztery, trzy, dwa, jeden. Wydychasz wątpliwości na cztery, trzy, dwa, jeden. Pamiętaj, cały czas powtarzaj w myślach. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Powolny wdech na cztery, trzy, dwa, jeden. Przytrzymaj na cztery, trzy, dwa, jeden. Wydech. cztery, trzy, dwa, jeden. Staraj się oddychać w ten sposób przez kolejne dwie minuty, cały czas powtarzając te magiczne afirmacje. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę.
Wszechświat mnie prowadzi. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi. Jestem potężny. Mój umysł przyciąga i manifestuje moją bratnią duszę. Wszechświat mnie prowadzi.